O, teraz to pan się
O, zapraszam tutaj, ja poprowadzę.
Dobrze.
I ogólnie
Jedziemy. Na dół.
Już tylko tutaj spróbuję to otworzyć jeszcze.
Oczywiście.
A gdzie wy jedziecie?
Wynegocjowałem to. Na dół.
No jedziemy na dół.
Jedziemy na dół.
A dobra, oni tą karetką jadą na...
O, chodź. Będziesz się leczył. Potrzebny jest medyk, profesjonalista. Potrzebujemy ciebie.
Kurwa, nikt mnie nie widzi, to nie jest moja wina, ja się chcę widzieć, chłop mnie widzi, mówi wsiadamy do karetki. No to kurwa, wsiadam do karetki, nie ma problemu, a na chuj mam z nim wsiadać do karetki, nie mam pojęcia, o chuj mu chodzi, ale wykorzystuję to, nie ma najmniejszego problemu. <laughs>